Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku informacyjnym na moim kanale YouTube odnośnie zakończenia gry FIFA 20. Proszę Państwa, zakończyliśmy sobie tutaj kolejną serię z FIFA, była to 20. No i już w sumie na samym początku tego filmu chcę Wam powiedzieć, ile wyszło dokładnie filmów z tej gry. Kto oglądał mnie na bieżąco, ten wie, ale w sumie chciałbym to zaznaczyć na tym filmie, więc filmów, proszę Państwa, wyszło 31. Jak to zwykle, zawsze jak dla Was nagrywam FIFA, nieważne czy to jest 20 i tak dalej, i tak dalej, zawsze wychodziło mi po tyle samo odcinków, czyli 31. Nie jest to jakoś dużo, nie jest też to jakoś za mało. Wydaje mi się, że jest to po prostu wszystko tak fajnie wyśrodkowane. Ogólnie jak to FIFA, spoko gierka, na dłuższą metę moim zdaniem i w moim wypadku by mi się ta gra szybko znudziła, ale tak sobie porozgrywać kilkanaście, kilkadziesiąt meczy jest naprawdę spoko na zabicie czasu. Także gierka jest ogólnie fajna, FIFA 20. No i co? Jeżeli film się Wam spodobał oraz ta cała seria, zachęcam Was do zostawienia komentarza, do zostawienia lajka oraz do subskrypcji kanału Mistrzuniu Ziomek Milan. A tymczasem ja się pewnie będę z Wami już żegnał. Mam nadzieję, że się Wam to podobało. No i w przyszłości, wiadomo, dalekiej będą kolejne części z FIFA. Tym razem pewnie będzie jakaś już FIFA 21, ale to już wkrótce i w przyszłości. Pozdrawiam Was bardzo gorąco. Do zobaczenia następnym razem. Wszystkiego dobrego. Mistrzuniu Ziomek Milan. Pozdrawiam.